Cześć, siemanko, kolejna robota przy Galaxy. Pęknięta guma. Jak to się do tego zabrać? Odkręcamy tą dużą śrubę tutaj, żeby popuścić półoś. Odkręcamy koło. Jak odkręcimy koło, to będzie wesoło. Koło popuszczamy, pomocnika wzywamy. No i co? Jedziemy z koksem. W sumie byle gdzie to położę i tak podniesie. Co się będę kurde tutaj pierdzielił. Dobra. Pompujemy. Przydałoby się tutaj podłączyć powietrze. <laughs> A widziałem na Weworze, że mają takie podnośniki podobne, tylko że z możliwością podpięcia ciśnienia. Ale kurde, szczerze, mam klucz pneumatyczny kupiony. Mówię, kupię i będę używał. I koła i tak odkręcam ręcznym kluczem, bo po prostu szybciej. A i mięśnie muszą też trochę popracować czasami. Nie wiem, czy go podniesie na tyle, żeby zdjąć koło, ale możliwe. Tu deseczka podstawiona. Zaraz spadnie. A. Nie spadnie. <laughs> Tu deseczka stała, żeby mi to kurde koło nie stało na krawędzi tak brzydko, bo by się mogło zniszczyć. A po co ma mi się zniszczyć? O kurde, nieźle ta guma zmielona tutaj jest. Dobra, teraz co? Koło popuszczone, na lewarku stoi. Tam podłożę jakąś kobyłę, żeby mi to kurde w razie co nie spadło na łeb. No i dobra, i widzimy się za chwilkę. Zobaczymy, <laughs> czy się kurde nie złamie moja robota. Nie, jednak nie był dobry pomysł. No ta blacha nie jest jakaś zbytnio gruba. Także muszę znaleźć inne miejsce. A kurde. <laughs> Deska się wygięła. <laughs> Ja myślałem, że blacha się wgniata, a to deska. <laughs> Wisi. Na lewarku, na podnośniku i na kobyłce. Koło się obraca. Widać, jaka guma jest fajna. Dobra, idziemy na górę. Teraz odkręcamy sobie kółeczko.
Dopóki nic nie robiłem przy samochodzie, to nic się nie psuło. Naprawiłem tłumik. Zobaczyłem, że jest zepsuta guma. Tak bym jeździł. Ażby przegub zaczął hałasować. <laughs> I wtedy, kurwa, co tak hałasuje? A przegub, kurwa, czemu hałasuje? No i wtedy by było wiadomo, dlaczego hałasuje. Kurwa, jedną ręką to co można, kurwa, konia walać, kurwa, koło ściągać. Jedną ręką też idzie. <laughs> Haha. Dobra, koło zaraz wrzucę pod spód. Tutaj tą śrubę mam odkręconą. Popuszczoną. Nie odkręcam jej całkowicie na razie, żeby jej nie zgubić czasami. Popuszczam ją tak, odkręcam mocno, mocno. Bo później w razie to prościej mi tu będzie młotkiem puknąć, aniż teraz muszę wybić sworzeń wahacza, żeby odgiąć to koło. Mam taki ściągacz zapięty, kluczyk 19 i naprężamy tą śrubę, napinamy. Jak już mamy napięte, biorę młoteczek i stukam. Powinno to w końcu odskoczyć. Oła. Źle ściągacz założyłem, bo tutaj się klinował. Teraz myślę, że założyłem go lepiej. Założyć ściągacz to połowa sukcesu. I teraz naprężamy tą śrubę. Tak do oporu, ale żeby nie przesadzić, żeby nie przekręcić tej śruby tutaj w ściągaczu. I mamy naprężone. No i teraz trzaskamy. Puh. Ale nie tak. O kurde. Nie było łatwo. Waliłem tym młotem i waliłem. Dobra, teraz wyciągamy półoś. Ciekawe, czy olej stamtąd nie wyleci. Mam kurde nadzieję, że nie. Powiem szczerze, nie przygotowałem się do tego. Czy tutaj wylatuje, czy nie wylatuje. Webasto sobie tam w tle pyrka, a ja mam tutaj półoś wyciągniętą. Muszę tutaj wyczyścić to i poszukać tutaj jakiegoś zabezpieczenia, bo na pewno tam musi być zabezpieczenie, żeby to wypiąć. I wtedy nowa guma. Ściągnę tą opaskę całkiem. Wyczyszczę to zaraz.
No i widzimy się za chwilę. Nie będę tutaj pokazywał tego grzebania. Zdjęte. Tutaj jest taka zawleczka. Nie wiem, czy ją teraz pokażę, ale tutaj a nie będzie widać tego. Nie wiem, jak bym to musiał pokazać. Tutaj jest taka zawleczka. Ją trzeba rozszerzyć, bo ona siedzi w tym rowku. I wtedy to popukać lekko, popukać i wyskoczy. Nowa guma jest. Nową gumę sobie można troszkę przesmarować, żeby na sucho nie wchodziła. Założyć, poskładać to w odwrotnej kolejności, to zabezpieczenie. Tutaj później włożyć tą opaskę, ścisnąć i po robocie w sumie. Tylko jeszcze trzeba dać smar. No i opaskę. Półoś włożona, trzeba ją tam wsadzić do końca. W sumie to będzie widać, bo jak nie wsadzicie jej do końca, to tutaj wam to będzie tak krzywo stało. Zakładamy tą śrubę. Przyłapałem ją na razie sobie. Teraz idę montować sworzeń. Sworzeń to jest pikuś, bo wsadzamy go na ten i kręcimy śrubką, on go sobie sam dociągnie. Także widzimy się za chwilę. No i to tyle. Tutaj trochę ze skrzyni wyleciało oleju, także wezmę taką dużą strzykawkę i wstrzyknę z powrotem ten olej, co wyleciał, bo złapałem go w banieczkę, a niedawno był zmieniany, także co będę tutaj pawianosa świrował. Tu mam założone, tu musiałem taką opaskę założyć, bo kurde, ta się zepsuła, a nie mam innej tamtej. Na jakąś musiałem założyć na szybko. Tutaj muszę silnik wytrzeć, umyć, bo kurde tu wyciekło z tego, jak wyciągnąłem półoś. I to od razu umyję też trochę, bo nie wiem skąd to leci. Tak tu się trochę zapociło na tym łączeniu skrzynia silnik. Może jakiś uszczelniacz tam, gdzie sprzęgło czy coś. O, na razie doleję olej. No i będzie po robocie, kurde. Na ten moment tłumik zrobiony, guma wymieniona, także jest gitara. Guma na półosi wymieniona, koło przykręcone z powrotem. Webasto się wygasza. Dzisiaj troszkę popracowało. A, kurde, gorąco. Dzisiaj troszkę popracowało, troszkę dłużej. Taka mała aktualizacja po kilku dniach, bo miałem okazję przetestować Webasto.
O, dzisiaj Webasto chodziło prawie, prawie 2 godziny. Jak przyszedłem tutaj do garażu, było jakieś 5 stopni i było czuć chłód, naprawdę nieprzyjemnie było, tak kurde zimno. Odpaliłem to Webasto najpierw na maksa, tak na 10-15 minut. Później zmniejszyłem sobie tam na poziom drugi i tak sobie pyrkało delikatnie. Na jedynce, na dwójce. Temperatura tutaj może jakoś znacząco nie wzrosła, ale co najważniejsze, taka odczuwalna była dużo, dużo większa, bo jednak jak to dmucha, to to gorące powietrze się miesza z tym tutaj zimnym i to odczucie takie jest dużo lepsze. No czasami macie ileś stopni na dworzu, a odczuwalna temperatura jest zupełnie inna. Webasto się wyłączyło, to znaczy, że trzeba iść do domu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję na moim kanale. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hej!